Chodzimy. Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim.
Zaczy- Zaczynamy vlogmas numer dwadzieścia trzy!
Cześć! Dziewięć.
dwadzieścia trzy. <laughs> Słuchajcie, jedziemy na budowę. Tylko my możemy tak zamawiać okna w, w ostatnie dni grudnia.
I mamy prezenty! I mamy prezenty!
Już mamy mur.
Ja boję się.
<laughs> Oj, się boję. No ten pokój jest ogromny, no nie?
A.
Zobaczcie, jaki duży pokój. I... Ale wszystko, wszy- wszystko, wszystko później.
Tutaj będziemy bawić się.
Dopiero później, później.
Zaraz będziemy bawić się.
Tak?
Gdy zbudują.
Tak. I tu jest ogromne okno.
Gdzie?
Tu. To będzie okno.
Tutaj.
Tak. Jak się okazało właśnie wczoraj, okna musimy zamówić jeszcze w grudniu.
Mama! Tutaj jakie schody. No zobacz, jakie schody.
<gasps> Mamy już schody. Schody mamy?
Tato, tutaj schody.
No, mamy już schody.
No tak pan.
Już musimy ruszać, wiesz, z architektem wszystko ustalać.
No.
Bo tak nawet sobie <laughs> nie mogę wyobrazić, jak to będzie wyglądać do końca.
Schody, schody.
Ja nie wierzę, że będziemy mieć duży dom.
Duży dom i duży bałagan.
Zobaczcie, tutaj dom.
<laughs>
Co, tutaj będzie łóżko? Jest tutaj nie wolno.
Ale teraz nie wolno.
Co, Eliasku, co? Co jest?
Chcę na budowę.
Wszyscy wybraliśmy pokoje.
Już chcę, chcę raczkować tutaj. No właśnie dla Eliasa, który pokój?
No chcemy już.
<laughs> Niezadowolony człowiek.
Tu, tu, tu.
Nie na pół na ścianę, tylko na pół tak.
Ale nie, on będzie za mały raczej na dwie osoby.
To więc musimy więcej.
Zobaczymy, dobra.
Większy pokój.
Tak, jeszcze większy dom. No, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Wracamy już do domu. Dziewczyny pójdą na dwór, a ja będę usypiać maluszko. To taki niezadowolony, niezadowolony pan. Niezadowolony pan. Co jest? Co jest, Eliasku? Taki jak jego tata. Niedobry. Co jest, Aisza, wołałaś mnie?
E, jeszcze kalendarze nie otworzyliśmy.
Dzisiaj? Sama nie otworzyłaś okienka? Czekałaś, aż ja nagram?
Mhm.
Dobra, a to co?
Gdzie?
<laughs> Dobra, dobra, otwieramy kalendarze, bo muszę wracać do maluszka.
E, który dzisiaj?
No dwudziesty trzeci już.
dwudziesty trzeci.
dwudziesty trzeci.
A, wiem, gdzie schowałam.
Czekaj, ty chowałaś tu?
Tak.
Dlaczego?
Bo mi wypadł.
A, ja myślałam, że od Mai chowasz. Ale dzisiaj będziesz jeść czekoladkę?
Tak.
I, i od razu idziesz umyć zęby, tak? Bo jeszcze już idzie spać.
Mhm.
A dlaczego tak wcześnie idziesz spać? Bo wiem, bo jutro co? <laughs> Wigilia, tak? A jeszcze już nie może się doczekać. Dobra, co nam zostało? Barbie?
Mhm.
I tutaj czekaj, a dwudzieste czwarte okienko. Duże jest? Duże, największe. Słuchajcie, ja też już jestem w piżamie. Dobra, co tam? dwudzieste trzecie okienko. Małe, malu-, <gasps> malutkie czy duże? Nie, takie większe troszeczkę, tak?
Mmm, różka.
Różdżka. Mhm. Ja idę do maluszka.
Mhm. A ja idę spać. Wszystkim dobranoc.
Ej! Serio? Nawet dzisiaj? Codziennie człowiek ćwiczy.
Nie, nie, nie będziecie tego.
Na taką ciuchę nie chcesz Aisza.
<laughs> Słuchajcie, mamy kolejny dzień. dwudziestego czwartego grudnia. A Mesio tutaj z Aiszą się kłóci. Kto jest największym kłamcą? <laughs> Będę pakować prezenty. Póki dziewczyny są zajęte. Tutaj Eliasek <laughs> zajada mango. E, tatuś z rana był w naszej ulubionej cukierni bezcukrowej i przywiózł makowiec. E, mamy tu sernik Oreo. No chyba już nie taki fit, wiesz, Mesio? I sernik e, jakiś pomarańczowy. Maja tam krzyczy. I tu mamy, zobaczcie, życzenie słodkich świąt i zdrowych i pogodnych świąt, ale, ale to jest super miłe. Dziewczyny się kłócą, słyszę. I co to jest w ogóle?
No, w gratisie dla dziewczyny.
Dla dziewczyn, tak? Dla mnie nie ma.
Ty masz rózgę.
Ja mam rózgę, za co? Mój nóżki, kochany, mój nóżki. I jeszcze co jest?
Podłóżka.
Co z podłóżka?
To dla Mai.
To miał przynieść Mikołaj przecież. Tatuś właśnie zaczyna gotować. To miało być dla Maja od Mikołaja. Chociaż, wiesz, Maja jest na tyle kumata, że mówi, nie, nie, jaki Mikołaj, to rodzice wszystko kupują. Ja widziałam. Widziałam, jak rodzice kupują. I jak rodzice pakują prezenty.
Mhm.
Więc tu już nie da się niczego ukryć. Słuchajcie, ja już teraz widzę, że e, dwa vlogmasy znów będą e, połączone w jeden vlogmas, czyli vlogmas dwadzieścia trzy i vlogmas dwadzieścia cztery. Ja już nie chcę Nie chcę nagrywać na siłę. Słuchajcie, mam tu prezenty. I mam też jeden problem.
Cebula dajemy czy nie?
Nagrywam teraz vloga, jaka cebula. Mam jeden problem. Możesz dać cebulę. One cały czas będą się kłócić, czy co? <laughs> Powiedz mi. Kto z nich kłamie? Isza non-stop teraz kłamie, naprawdę. Nie wiem, czy to, to jest taki wiek, czy, czy co. Cały czas Aisza kłamie. Po prostu przed chwilą, czyli my, my widzimy, że ona już przed chwilą skłamała i ona mówi, nie, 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 to nieprawda. Co to ma być? Dobra, słuchajcie, mam jeden problem. Mam papier do pakowania. Mam nożyczki, nie mam taśmy. Co mam robić?
Klej, super glue.
Naprawdę. Eee, takie torebki. Może, może coś skombinuję. Eliasek się wyspał dzisiaj, dobrze, więc bardzo się cieszę. Właśnie wczoraj weszłam do Rossmanna i kupiłam dla dziewczyn szczoteczki, to dla Iszy. Ona nie chciała z Anną i Elsą, więc, więc niech będzie Toy Story. I dla Mai taka szczoteczka. Bo ta z Oral-B jest trochę za mocna dla Mai. Może jednak ta będzie pasowała. Czyli to niebieska torebka dla Aiszy i czerwona dla Mai. Właśnie, odnośnie, odnośnie kolejnych vlogmasów. To już chyba ostatni vlogmas w tym roku. Dużo też osób pisało, że będą tęsknić za naszymi vlogmasami. My w sumie też, no nie? Fajnie było. I to w sumie też dla nas bardzo ładna pamiątka. Jaki był ten grudzień z maluszkiem, z dziewczynami. Ale powiem wam, że może ten vlogmas i jest ostatni w tym roku, ale filmik jako filmik to nie jest ostatni w tym roku i na pewno jeszcze w grudniu z wami się zobaczymy. Może te filmy nie będą codzienne. Tu mam żurawinę w czekoladzie dla dziewczyn. Może te filmy nie będą codzienne, ale ja tak myślę, że jak będziemy nagrywać coś, no nie, na bieżąco, to po prostu to może co dwa dni, może codziennie, zobaczymy jak to, jak to nam po prostu wyjdzie.
Co dwa dni.
I w sumie pod koniec grudnia, tak jak chyba każdy z was, już chcemy powoli y, zwolnić i no i cieszyć się sobą. Cieszyć się rodziną, cieszyć się świętami, cieszyć się nadchodzącymi zmianami.
Tak.
Ja widzę, że Maja tu podgląda.
Nie podgląda.
No. Nie podglądasz? Okej.
Ja po prostu mówię, bo mnie gorąco tak.
A, gorąco, aha. Widziałeś? On sobie przewietrzasz się, tak, Majusia? Elias. Elias pcha nogą w stół. Ksylizaki. No tu jeszcze mamy. Właśnie, dla mnie prezent kupiłeś? Czy, czy to Mikołaj przyniesie?
Mikołaj przyniesie. Przecież Maja wie.
Jak zawsze. Jak zawsze. Jak zawsze. Do mnie Mikołaj nie przyjdzie.
To dla Mai. Ta, tatuś trochę za głośno, wiesz? Nie wiem, czy to się zmieści, czy nie, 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 nie zmieści się. Dla Eliaska. O, dla mężusia. Nie podglądaj. To dla Aiszy. Co, Elias? Już kończę, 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 kończę. Słuchaj, tatusiu, będziesz miał jedną torebkę razem z Eliaskiem, no nie? Może być?
Co?
Bo brakuje mi torebek. Dla tatusia i dla Eliaska razem.
No mi jest bogaty Mikołaj w tym roku.
Nie, nie bogaty Mikołaj w tym roku?
Co?
Trudno.
Oszczędza nawet w torebki.
Dobra, czyli tak to wygląda. <gasps> Wygląda, mam! Mam torbę. Masz szczęście, tatusiu. Tak to wygląda. To prezent dla, od Aiszy dla mnie. Słuchaj, to co robimy? Przebierzesz się za Mikołaja, czy nie? Hmm? Jak myślisz?
Nie wiem.
Wiadomo, że Maja cię od razu rozpozna, ale dla Eliaska też ja myślę, że to będzie fajne.
To jest też się poznał.
Aisza niby wierzy. Hmm? Co ty myślisz? Słuchajcie, jeżeli to zrobimy, to na pewno nagramy i już w kolejnym filmie zobaczycie tatusia przebranego za Mikołaja. No co tam? Dziewczyny otwierają ostatnie okienko w kalendarzach.
No nie, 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 to potem.
Ja to otworzę.
Nie, nie, nie.
<laughs> Dobra, co tam pokaż?
To pierwsze.
O.
Co tam masz? Fajny.
Teraz. I teraz czekolada. Mm, dwudziesty czwarty.
Mm, choinka ogromna.
A jest jak małe.
Kochani, życzymy wam wszystkim wesołych świąt!
I duże prezenty!
Gotowych!
Różowych prezentów.
I niebieskich!
Pa, pa!